Dzień dobry Państwu, nazywam się Tofil Norbert, jestem właścicielem firmy Nortberg. Firma Nortberg jest polskim producentem okapów kuchennych. Mieścimy się w Kielcach, gdzie na powierzchni ponad 6000 m2 jest nowoczesne laboratorium, magazyny wysokiego składowania oraz nowoczesna hala produkcyjna. Dzisiaj wraz z firmą Dafi bierzemy udział w spotkaniu ArchiMasterClass, gdzie prezentujemy nasze produkty, pokazując je naszym przyjaciołom z prasy, ale również i architektom i projektantom. Możemy spotkać okapy sufitowe, do zabudowy, okapy złote w jakości PVD, okapy architektoniczne o szerokości 120, 150, 180 cm oraz okapy ceramiczne. Więcej szczegółów znajdziecie Państwo na stronie nortberg.pl. Pozdrawiamy serdecznie.
Marka Dafi to ponad 30 lat tradycji w optymalizacji wody do picia. W tej chwili na tym wyjątkowym wydarzeniu w Elektrowni Powiśle prezentujemy najnowsze dziecko marki Dafi. Jest to woda od Dafi prosto z kranu. Wcześniej była woda z butelki prosto od Dafi, wcześniej była woda z banka, a tutaj proponujemy już rozwiązanie instalacyjne, ale mimo tego, że instalacyjne, to bardzo przyjazne w obsłudze, w wymianie i tu na tym wydarzeniu prezentujemy jakby dopiero tylko wycinek tej całej gamy produktowej, ponieważ w następnej odsłonie będzie woda również gazowana prosto z kranu, jak również wrzątek. Jest to trend, który już jest bardzo aktualny na świecie. Są to urządzenia dosyć drogie, a my jako marka Dafi chcemy to spopularyzować, oczywiście dostarczając je w najbliższym czasie już w bardzo atrakcyjnej cenie.